Dzień dobry, <clears throat> po raz drugi witam wszystkich bardzo serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj zaczniemy od takich podstawowych, najprostszych rzeczy. Będą to filmiki takie mniej więcej dziesięciominutowe, ale spróbuję zrobić z tego jakąś taką jedną logiczną całość. Zaczniemy od początku tym razem. Jakie narzędzia nam są potrzebne do wykonywania rysunku? Przede wszystkim ołówek. Mamy kilka ołówków. Mamy kilka ołówków. Yy, ołówki najlepsze do rysowania to są ołówki dwa B, trzy B, B, w ogóle wszystkie B. To są specjalne ołówki o takiej miękkości, które się nadają idealnie do rysunku. Zawsze na ołówku jest z tyłu napisane, o tu może będzie widać, że to jest właśnie ołówek dwa B. Skąd się wzięła nazwa ołówek? Ołówek to jest urządzenie, które jeszcze w połowie dziewiętnastego wieku, taki ołówek jaki ja mam teraz w ręku, jeszcze w ogóle nie istniało. Wcześniej rysowano pręcikami ołowianymi i te pręciki ołowiane właśnie no też wykonywane były prace właśnie takim zwykłym ołowiem, można powiedzieć. Wtedy nie wiedziano, że jest ołów bardzo szkodliwy. E, może nawet bardziej szkodliwy od koronawirusa. W każdym razie nazwa pozostała. Od tych pręcików ołowianych yy, nazywamy do dzisiaj ten sprzęt do rysowania ołówkami. Teraz wykorzystam jakiś ołówek, na przykład, na przykład niech będzie ten bardziej miękki. Słabo to widać, ale to jest chyba sześć B. I powiem o tym, co należy zrobić. Jeżeli piłkarz, zawodowy piłkarz, na przykład Lewandowski, jest prawonożny, to nie znaczy, że on tylko gra prawą nogą. On gra jedna, jednakowo znakomicie i prawą, i lewą nogą. To samo ma być z nami. My, mimo że jesteśmy praworęczni, to y, musimy operować tym ołówkiem w każdą stronę z jednakową łatwością. I świetne ćwiczenie dla osób początkujących, dla osób, które zaczynają swoją przygodę z rysunkiem, jest zrobić sobie takie ćwiczenie polegające na tym, żeby na przykład całą kartkę formatu A trzy O, narysować o takie kreski w jedną stronę, kreski w drugą stronę, kreski w trzecią stronę, kreski w czwartą, w, no, mamy tylko cztery strony, ale po prostu we wszystkich kierunkach, żebyśmy się nauczyli z jednakową łatwością y, wykonywać kreski we wszystkich kierunkach, ponieważ osoba praworęczna jest przystos-, jakby tak jest naturalnie przy-, przygotowana do tego, żeby y, pochylać w jedną stronę. Na przykład Paweł, po-, pochylam w jedną stronę. Y, a my musimy umieć w każdą stronę jednakowo dobrze y, te kreski wykonywać. I takie ćwiczenie, żeby całą kartkę A trzy y, zakreskować we wszystkich możliwych kierunkach, oczywiście nie kręcąc kartką na stole we wszystkich kierunkach. Dobrze, to jest taka, taka kwestia ołówków. Teraz, teraz yy, mamy tu taką starą, martwą naturę, bo jestem w ogóle w ognisku plastycznym. Yy, skorzystam z gościnności pustego niestety ogniska, żeby nakręcić te filmiki. Yy, mamy tu właśnie jakąś taką dawną jeszcze martwą naturę, bardzo prostą z naczyń i spróbuję narysować tą yy, martwą naturę, tym razem węglem. Ale mam tu jeszcze bardzo ciekawy fragment narzędzia do rysowania. Jest to taki grafit. On jest pokryty taką, takim, takim jakby lakierem. To jest też świetne narzędzie do rysowania. Ale przejdę teraz do węgla. Są różne, różne rodzaje węgla. A, jest jeszcze też, gdzie jest moje ulubione narzędzie, czyli kubuś? Asystencie, proszę, operatorze, przynieś mi mojego kubusia. Jest jeszcze takie narzędzie, bardzo fajne. To jest tak zwany kubuś. Kubuś ma różne wkłady. Tu włożyłem akurat wkład węglowy. Są węgle też o różnej twardości. Są do tego oczywiście wkłady ołówkowe. I to jest taki wkład ołówkowy do właśnie kubusia. No dobrze, to teraz jak już mniej więcej wiemy, o co chodzi, jakie są narzędzia w, do rysowania, to teraz w takim razie, tylko czy to będzie widać? Chyba nie będzie widać.
Będzie, będzie.
No dobrze, jeszcze powiem o świetle. Ważne jest też światło. Tu mamy światło z lewej strony. Gdybym był osobą leworęczną, no to oczywiście światło powinno wtedy padać z prawej strony.
Yy, dobra, no to tak, co jest najistotniejsze we wszelkich pracach yy, plastycznych, czyli w rysunku, w malarstwie, w fotografii, w projektowaniu stron, stron internetowych, we wszystkich działaniach plastycznych najważniejszą kwestią jest kompozycja. I właśnie powiem parę słów o tej kompozycji. Mamy tu jakieś przedmioty. Yy, trzeba je tak zaprojektować na prostokącie kartki, żeby, yy, żeby właśnie było to dobrze zakomponowane. Czyli tak, nie może być to jakieś maleńkie gdzieś tu na dole yy, przy brzegu kartki, w żadnym wypadku. Yy, nie może być to gdzieś przesunięte z lewej strony, no bo wtedy zostaje nam pół kartki niewykorzystane i jest to też zła kompozycja. Jest zresztą bardzo dużo różnych kompozycji, na przykład kompozycja symetryczna, gdzie wszystko byłoby równo na środku i przedmioty byłyby podobne z prawej i z lewej strony. Jest to rodzaj kompozycji istniejący w sztuce, ale najmniej chyba ciekawy. Dobrze, teraz, żeby sobie dobrze to rozplanować, czyli zakomponować w prostokącie kartki, muszę w tym przypadku, ponieważ jest duża kartka, trochę powiększyć przedmioty, które rysuję. No dobra, no to trzeba zacząć. Nie wiem, czy mi uda się dobrze od razu za pierwszym razem uchwycić proporcje tych przedmiotów, no ale spróbuję. Czyli tak, ta bańka, <clears throat> bańka mi gdzieś zajmie tyle miejsca. Aha, tu jeszcze będzie pokrywka, czyli bańka troszeczkę z lewej. Dobra, no to jedziemy. O, dosyć twardy jest ten węgiel. Bańka gdzieś w tym miejscu ma takie e, zwężenie oraz tą swoją rączkę. To rączkę też zaznaczę. Tu już jest bańka węższa i tu jest widoczny otwór. Otwór w bańce i, i tu jeszcze jest pokrywka do bańki. Dobra, dosyć twardy ten węgiel, spodziewałem się, że będzie bardziej miękki, no ale cóż. No już widzę, że chyba nie jest za dobrze z tą kompozycją moją, gdyż jest to troszeczkę za małe. Tu mamy taki ładny przedmiot, ładny przedmiot, który, który też jakoś spróbuję Narysować, żeby był w miarę podobny. Aha, tu już widzę, że, że coś jest nie tak. Chyba będę musiał zmienić narzędzie, no ale jeszcze kawałek do, dociągnę tym. O, tam z tyłu jest widoczna druga bańka. Porcje już są jakoś złapane. Aha, tu jeszcze idzie ten, ten drut, ale to wszystko jest mało na razie istotne, bo chodzi nam tylko na razie o uchwycenie dobrych proporcji, dobre zakomponowanie całej pracy. Aha, tu jeszcze jest, przy, zwłaszcza przy rysowaniu węglem albo przy rysowaniu miękkim ołówkiem, jest często problem, że opieramy dłoń o kartkę, a zwłaszcza przy węglu powoduje to rozcieranie tej pracy. No więc trzeba uważać, są różne sposoby. No na przykład też przy malarstwie yy, olejnym czy akwareli, jeśli jakieś drobne szczegóły, a praca jeszcze jest całkiem mokra, no to musimy sobie radzić w różne sposoby. No, jest na przykład sposób taki, że opieramy yy, palcami o, o pracę i rękę sobie opieramy o drugą rękę, a wtedy nie musimy dotykać tu pracy, tylko te szczególiki wtedy dokładnie możemy sobie wyrysować. Yy, następna sprawa. Tu mamy puste miejsce, ale całe szczęście jeszcze jakiś tu jest naczynko, a więc to naczynko też nam tu zajmie kompozycję, a zatem yy, mamy też i to naczynie.